Cześć, witajcie, ja jestem Hawk, a to jest 40. dzień w This War of Mine. Cześć, patrzcie na to, szkoda, że nie mam tyle szczęścia każdej nocy. No szkoda, szkoda. Znowu atak. Kurczę, okradli nam znowu. Harda, niebezpieczna banda, ale nie wyrządzili dużych strat, na szczęście wszyscy byliśmy uzbrojeni. Nikt nie jest ranny. To też dobrze. Okej. Pawle, zamontuj. Bruno, od razu też wstań. I zamontuj. Jak tam z lata? Głodna już, tylko lekko chora. Super. Pawle, zabierz butelkę. Chwilę sobie posłuchamy radia. Bruno jeszcze najpierw zrobi coś do jedzenia. Super, zaraz jeszcze złapiemy. Dobra, 6. Kurczę, ile to? Bardzo dużo wody marnujemy na tym. Aj, 5 części, no już niestety. Pójdźmy może na kompromis. Zrobimy jedną butelkę. Jedną porcję jedzenia. Głodna. Ej, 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 tu, tu, tu. Wracaj. Teraz się mści. Wtedy co? Zgubiliśmy, przepadły nam te części. Dobra, Pawle, pozbieraj tu te rzeczy. Bruno, w sumie nie kładź się. Załóż. Milicja? O kurde.
Proszę, posłuchaj mnie. O co chodzi? Mieszkańcy kilka dni temu ktoś chce ukradł zapasy zasobnika z pomocą. Są one niezwykle ważne, wyznaczyliśmy nagrodę dla osoby, która może wskazać sprawcę kradzieży. Dotarły do nas informacja, że jeden z waszych sąsiadów węszył przy zasobniku, co daje nam podstawy twierdzić, że to on je zabrał. Czy możecie potwierdzić nasze przypuszczenia? Ha, sprzedać sąsiada, czy nie? 18, 6 i 3. Nie. Możemy odświeżyć ci pamięć. Nie. Rozumiem, do zobaczenia. W sumie to, co będą dawali, to i tak mamy, więc... Może oprócz kawy. Dobra, posłuchajmy radia. Coraz trudniej zdobyć świeże warzywa w pogorem, większość transportu wpada w ręce wojska lub rebeliantów. Bandy szabrowników grasują po mieście i napadają na domy. Spodziewam się stosunkowo niskich temperatur w nadchodzących dniach. Kurczę. Wszystko. Muzyka klasyczna. A niech sobie poleci. Załóż filtr. Ty się, Pawle, połóż. Super. Też zrobiła się butelka. Tu zejdź na dół, załóż drugi filtr. U, nie mamy już filtrów. Czekaj, czekaj, może najpierw uda się nam ukręcić jakieś papierosy? Nie, nie mamy. Nie, to chyba przeznaczymy wszystko na filtry. 5. A, w sumie. No miejmy nadzieję, że to już jest blisko końca. Żeby nie ta skrytka w ruderze, to raczej nic by z tego nie było, to już by było ciężko. Naprawdę musielibyśmy chyba wsypać wtedy tego sąsiada naszego.
Dobra. 4. Piąty. Postaw filtr. O, cofnij. Zadowolona. Proszę bardzo. Dlaczego? Sąsiad zaufał nam, my go nie zawiedliśmy. Oby zrobił to samo dla nas, prawda? No. Dobra, zejdziemy na dół. Czy uda się zrobić jeszcze jedną butelkę? Nie. To zrobimy jedzenie w takim razie. Ile mamy wody? 15. No to dobrze, dobrze. Ile możemy zrobić tego jedzenia? <laughs> Haha, nic, bo nie mam podpałki. Zrobimy 10. Skończmy dzień. Dobra. Pójdziemy oczywiście znowu do rudery. Myślę, że już tylko Bruno wystarczy. Anton i Zlata niech czuwają. A Pawle niech śpi. A jeszcze weźmiemy piłę tam u góry. Przeszukamy. Dobra. Zabieramy. I na górę. Nie wiesz, jak się tam dostać. Ja ci pomogę. Tu. Dobra, miejmy nadzieję, że tu jeszcze coś będzie. Dalej. Co my tu mamy? O proszę, coś na handel. Może jakieś lekarstwa? O, trochę cukru do alkoholu. Będzie dobrze. No i tu już chyba wszystko wyczyściliśmy w tej miejscówce.
No, dobra, wracamy. Oj, który to już dzień? 41? Tak, 41 dzień. <clears throat> No, trochę szczęścia mieliśmy tej nocy. Znowu atak. Liczna uzbrojona grupa nie wyrządzili dużych strat. Na szczęście wszyscy byliśmy uzbrojeni. Anton jest ranny, napastnicy nie ukradli. Jesteśmy w stanie się bronić. Trzeba opatrzyć Antona. Ranny. Będzie dochodził do siebie, jak jest ranny. Pawle, Bruno, dokończ robienie jedzenia. A, to robił tutaj. Gdzie dochodzi do siebie? To niech leży on i tak. Co z Pawlem? Bardzo głodny. Dobra, Pawle, ale ty skombinuj wodę jeszcze. Załóż. Bruno. 6 posiłków. Może zrób 4. A za resztę zrobimy alkohol. Mamy sporo cukru. Super. Dobra, ty jesteś głodny, ale może daj Antonowi. Dobra, połóż się. Zlata też jest bardzo głodna. Niech sobie skubnie trochę jedzenia. Super.
Kładź się. Bruno. Dobra, ty też się kładź. Gołąbek, co jest chory? Lekko chory. Co jeszcze możemy zrobić? 6. Dorób jeszcze 5. Ciekawe, czy jak będzie wyższa temperatura, to czy oni szybciej będą zdrowieć. To jest ciekawe. Znaczy, dorzucimy do pieca może. Raz, 2, 3, 4, 5. No i w sumie co tu jeszcze robić dalej? A, alkohol. Alkohol. Ile możemy? 3 butelki. No właśnie. Elegancko nam to wyszło. Będziemy mieli już 7 butelek. Ile mamy filtrów? Jeszcze 2. Nie mamy żadnych drobiazgów. Ale myślę, że spokojnie to jeszcze wystarczy. Wody mamy w zapasie jeszcze 7. O, więc nie jest źle. Chyba zostaniemy tym razem. <clears throat> No, chyba w sumie i tak na razie parę dni możemy przetrwać. Możliwe, że już nie będzie tak źle. Dobra, zakładaj. I kończymy dzień. Teraz tak. Ty śpi w łóżku, ty czuwaj. Ty śpi w łóżku i śpi w łóżku. Zostajemy. Mamy dzień 42. Znowu nas zaatakowano. Kurczę, 3 jedzenia, 2 papierosy i woda. Oj. Dobra. Bardzo głodny. Pawle, podnieś.
Czy jeszcze się da coś tutaj zrobić? Nie. Bruno. Kurczę, już zostało tylko 4 sztuki jedzenia. Kładź się. Coś te pułapki tutaj przestały nagle działać. Nie wiem dlaczego. Co tam w radiu słychać, powiedzcie. Kryzys warzywny zdaje się dobiegać końca. Ciężarówki pomocy humanitarnej załadowane rzepą, burakami, ziemniakami dotarły do miasta. A kiedy dotrze wojsko? Bandy szabrowników grasują po mieście. Co jeszcze, powiedz mi? W najbliższych dniach będzie ciepło i przyjemnie, choć nieco wietrznie. Dobra, kładź się, zobaczymy, może ktoś przyjdzie na przykład na handel, fajnie by było. Sprawdźmy nasze rzeczy. Sporo wody, nic cukru. Fajnie było pohandlować. Fajnie było, 24 stopnie aż mamy w domu. W domu. Zacząłem to nawet nazywać swoim domem. No może nie moim, ale na pewno ich. Dobra, może dajmy sobie spokój, skończmy ten dzień. Znowu mamy noc. Niech Pawle i Bruno czuwają. I zostajemy w domu. Dzień 43. Aj. Noc była spokojna. Super. Bruno nie czuje się zbyt dobrze. Już jest chory. Dobra. Bierz leki. I do wyra. Pawle, chociaż nie. Wiesz co? Kurczę, 4. Zróbmy 3.
No, jest słabo. Mieliśmy tego pełno, a nagle zrobiło się bardzo słabo. Parę dni wystarczyło. Dobra, połóż się. Zjedz. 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 Kurczę. Jest, złapały się 4 sztuki mięsa. Kończą się też leki. Fajnie by było. Fajnie by było, gdybyśmy... Jest trochę rzeczy na wymianę. Połóż się, połóż się. Może troszkę filtrów. Zobacz, co przyniosłem. Ach, bardzo chętnie zobaczę. Podpałka nie ma filtrów. Słabo, jest trochę wody, trochę części. Wytrych. Bandaże. Jeden tylko jedzenia. Ej, co ja mam tu z tą zrobić, człowieku, powiedz mi. Dobra, może weźmy... Tak, ile za jeden? 10, dobra. Ile za jeszcze dodatkową butelkę? Jeszcze jedna butelka. Powiedz mi, jak to będzie wyglądać. No to mi nie jest potrzebne.
Dobra, zgódźmy się. Potem znowu dam ci butelkę. Co byś mi powiedział na taki zestaw, co? Dorzucę ci drugą. Proch. Części. Bardzo hojnie z mojej strony. No widzisz? Zabierzemy butelkę. Bierzemy to i to. Dobra. I jeszcze, a po prostu go wyzerujemy, co tam. To weźmiemy. Weźmiemy to. Może leki i bandaże. O, to będzie ciężko coś zakręcić. Dam ci 3 butelki. To. Słabo. Nie, dobra. Z leku bez bandaży. Jedzenie. W sumie jedzenie. Dajmy spokój. Ile mam papierosów? Nie mamy. Co mi za to dasz? Może jeszcze trochę części do broni? Czy nie? Czy my jeszcze coś potrzebujemy? Weźmiemy w razie czego. Dobra, dam ci tak to. To. Chyba sobie żartuję. Powszechny towar, prawie za darmo. Powszechny towar. Facet, co by ci tu jeszcze oddać? Może te łuski? Śniegu nie chcesz? Szkoda. Dobra, to może... <laughs> Tu bardzo hojnie, a tu zaraz muszę się bardziej postarać. Heh. Bardzo wybredny się robi potem. Dobra, zgoda. Zgoda i śmigaj mi stąd. Aj. 6 podpałek. Drobiazgów, trochę tego, tamtego.
Powiedz mi, czy możemy ulepszyć kuchnię? Możemy. Dobra. Może możemy ulepszyć coś innego. Warsztat? No nie. Warsztat metalurgiczny? Też nie. To może ulepszmy kuchenkę chociaż. Tylko zobaczmy jeszcze najpierw, ile nam czego zostanie. Nie zostaje nam nic. Drobiazgu 24 deski. Dobra. Okej. Super. I jak to teraz tu wygląda? No nic, zróbmy dwie sztuki tego jedzenia. I skończmy dzień. Mamy noc. Może pójdziemy do szpitala, co? Śpij w łóżku, śpij w łóżku. Ty czuwaj. Ty czuwaj. Tak zrobimy. Zostaniemy i tu sobie zakończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, to był Hawk. Do następnego, cześć!